W dwóch ruchach prosto. Można szybciej strzelać.
Tak.
A, ale za to się zamek częściej psuje niestety, jest bardziej wrażliwy na szarpnięcie i siły wymaga więcej trochę.
No, no
Także witam serdecznie. Dzisiejszym gościem bardzo zacnym będzie doktor Paweł Wróblewski. Formuła spotkania jest po prostu takie spotkanie, spotkanie z, z, no, z bardzo ciekawym człowiekiem o ogromnej wiedzy. Tematy prawosławia i okolic.
Wszystko to nieprawda jest.
<laughs> To będziemy mogli to sfalsyfikować. No, tak tylko tytułem, no, doktor Wróblewski <clears throat> jest historykiem idei, filozofem religii. Tam doczytałem się, że jest planowana monografia, tak, o chrzcie, tak, tak.
O kontrowersjach sakramentologii, tak.
Także po prostu nie będę zabierał czasu, to wszystko, mam nadzieję, wyjdzie tutaj w dyskusji. Proszę zadawać pytania takie prosto od serca, im prostsze, tym, tym trudniejsze, tak.
Tak, tak.
No, także bardzo serdecznie zapraszamy pana.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
No cóż, drodzy Państwo,
Aha, jeszcze ja może ten, ten mikrofon, ten mikrofon.
a bardzo proszę, bardzo proszę.
Proszę bardzo.
Swojsko tutaj u Państwa, to moja pierwsza uwaga. Czuję się tym swobodniej, ponieważ za mną znajdą Państwo jakie trzy podstawowe pojęcia filozoficzne. Prawda, piękno i dobro, które spajają tak naprawdę w sposób metafizyczny kulturę intelektualną, ale i duchową wschodu i zachodu. Spajają, ale dzisiaj może więcej będziemy również mówić o różnicach. Chciałbym przede wszystkim wyrazić swoje podziękowanie za zaproszenie mnie do tego zacnego miejsca. Dziękuję wszystkim dobrym duchom, które to sprawiły. I w zasadzie jestem tak samo ciekaw spotkania z Państwem, jak Państwo są ciekawi spotkania ze mną. Także liczę na debatę. Mam nadzieję, że będę mógł od-, od-, odpowiedzieć na, na pytania, które y, będą trudne, jak się domyślam.
Tak, to może proszę bardzo, kto ma ochotę pierwszy zadać pytanie? No to może ja pierwszy. Czy jest jakaś szansa no, zbliżenia się prawosławia i, i rzymskokatolickiej, rzymskokatolickiego wyznania?
Bardzo chciałbym odpowiedzieć na to pytanie pozytywnie, bo i ono leży mi na sercu. Niemniej jednak z perspektywy bardzo realistycznej kwestia zbliżenia prawosławia i katolicyzmu musi być rozpatrywana z perspektywy cudu, jaki może się wyda- ma, ma, i może się wydarzyć i o jaki się modlimy. A myślę, że po obu stronach takie starania trwają. Niemniej jednak koniecznym warunkiem autentyczności tych relacji jest prawdziwe spojrzenie obu stron na siebie, a mianowicie pewna redukcja języka teologii, która w formule ekumenicznej przesłania na, nam samych siebie, a mianowicie ekumenizm obrany za oficjalną formułę dialogu da się porównać w sensie politycznym do fenomenu negatywnego globalizacji, jak i w sensie pewnego kryzysu współczesnej kultury do postmodernizmu, a mianowicie na poziomie filozoficznym mówi się o tym, że każda tożsamość w zasadzie jest równosilna, taka sama w stosunku do każdej innej drugiej tożsamości. Te tożsamości wzajemnie się znoszą, ale tak po heglowsku jakby oczekuje się na dokonanie jakiejś syntezy. W tym sensie znosi się wszelkiego typu metanarracje, w tym sensie próbuje się przewartościować wszystkie klasyczne komponenty zastanej kultury i dowartościować, no właśnie tak naprawdę nie, nie wiadomo co. Mówi się, że, że jest to język miłości, a tak naprawdę y, znamy te relacje z bardzo y, codziennych, rodzinnych scen. Prawda? Jeżeli małżonkowie chcą tworzyć się autentycznie, muszą poznawać się całkowicie, a nie tylko prawić sobie kom- komplementy, bo, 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 bo jeżeli tak właśnie będzie, no w zasadzie nie należy wróżyć, aby taki związek mógł przetrwać. Więc uważam, że na gruncie współczesnej teologii ekumenicznej potrzeba nam tego, co przyniósł Ockham w odniesieniu do filozofii scholastycznej.
Pewnej ontologicznej brzytwy, która zechce zredukować język teologii do swoistej ewangelicznej i patrystycznej prostoty przekazu tego, co stanowi istotę chrześcijaństwa. A mogę tu retorycznie spytać, gdzie występuje w przekazie tekstów ewangelijnych albo w pismach ojców Kościoła termin ekumenizm? Czy nie ma bardziej adekwatnych określeń, takich właśnie jak miłość i prawda, prawda, w takim y, imperatywie, jaki kładzie przed nami y, w przepowiadaniu Ewangelii y, Paweł Apostoł? No właśnie wystarczą nam tylko te dwa słowa, wystarczą nam tylko, wystarczą nam tylko świadectwa tych, którzy wyprzedzili nas w drodze do świętości, do jedności z Chrystusem. I moim zdaniem powrót do języka pierwszego tysiąclecia, kiedy nie było jeszcze substancjalnego podziału na wschód i zachód, jest właściwym środkiem do odbudowy szczerości we wzajemnych relacjach między prawosławiem i katolicyzmem. Pojawiają się takie postulaty coraz częściej, natomiast cały czas wydaje mi się, że nad dialogiem ekumenicznym snuje się widmo polityki międzynarodowej, które tak naprawdę przesłania nam możliwość powiedzenia sobie zupełnie szczerze, kim jesteśmy. Moim zdaniem y, wartość dialogu polega przede wszystkim na tym, abyśmy znali różnice, być może o trudnej podbudowie historycznej, ale to właśnie dzięki poznaniu własnej, silnej to, to, tożsamości, jak i silnie zdefiniowanej tożsamości drugiej strony dialogu, możemy mówić dopiero o autentyczności tolerancji. Prawda? Tolerancja nie oznacza akceptacji. Tolerancja jest y, absolutnie warunkiem wstępnym do określenia szczerych y, relacji. Mo- uważam, że ekumenizm prowadzi do procesu odwrotnego, dlatego że mamy do czynienia ze swoistym irenizmem w tym przypadku, czyli prawieniem sobie tylko komplementów. Pozostaje jednak pewna sfera, którą możemy określić terra incognita. Nie znamy sami siebie, Nie znamy tak naprawdę tożsamości drugiej strony, więc powstaje pewien brak w tym dialogu. I ten brak wypełniany jest, moim zdaniem, w sposób automatyczny przez stereotypy. Stereotypy o katolicyzmie po stronie prawosławnej i odwrotnie. Stąd, jeżeli mowa o budowaniu autentycznych relacji, moim zdaniem taki musi być ich początek.
Jaki jest wobec tego stosunek doktora do, do formuły ekumenizmu zaproponowanej przez patriarchę Bartłomieja? Z, z, ze słów doktora wynika, że, że taka formuła byłaby najwłaściwsza, natomiast sam spotkałem się z, z potępieniem patriarchy Bartłomieja z, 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 z strony czy to, czy to katolików, zarówno katolików zresztą jak dajmy na to prawosławnych, chociaż językowo jest to nazwa fałszywa. Natomiast sam osobiście się zgadzam z, kryty- z tą krytyką. Dlatego pytam się o stosunek doktora.
Sytuacja jest bardzo skomplikowana z racji tego, że patriarcha Konstantynopola jest po upadku Starego Rzymu primus inter pares, pierwszym biskupem, któremu przysługuje, jak wcześniej biskupowi rzymskiemu, jako następcy świętego Piotra, prymat miłości w stosunku do innych.
Prze- prze- przepraszam.
Stąd, stąd i wymagany jest od biskupa Konstantynopola najsilniejsze świadectwo prawosławnej wiary. W momencie, kiedy patriarcha ekumeniczny Bartłomiej angażuje się w dialog ekumeniczny, która, który, wy, wy, który daleko wybiega poza ramy określone przez tradycję teologiczną i kanoniczną prawosławia, w tym momencie przestaje tak naprawdę być wiernym własnej hirotonii, którą jako biskup przyjmował. I y, jesteśmy jako prawosławni y, zobowiązani wspierać patriarchę Bartłomieja we wszystkich jego staraniach, ale tylko i wyłącznie, które podbudowane są tą gwarancją ich autentyczności i wierności naszej prawosławnej tradycji, a która przekazana jest w świętych kanonach prawosławnych. W tym więc momencie, w którym Poprzednik patriarchy Bartłomieja, patriarcha Atenagoras, czy on sam próbują podpisywać deklaracje teologiczne, które sprzeczne są z teologią prawosławną. Próbują podejmować aktywność liturgiczną wspólnie z katolikami, która sprzeczna jest z teologią prawosławną.
Z, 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 z obiema teologiami.
To prawda. W zasadzie podobną dyscyplinę zachowują kanony prawosławne, jak i jeszcze wszystkie rygory określone w dawnym prawie kanonicznym rzymskokatolickim, prawda, z epoki pio-benedyktyńskiej do, do okresu promulgacji przez Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim nowego kodeksu prawa kanonicznego.
Rzymskim. Tak.
Prawda? Również wspólne modlitwy, nawet y, bierne uczestnictwo w nabożeństwach y, no właśnie, innowierców było zakazane.
Tak, tak. W, w, więc stosunek jest bezwzględnie kry- krytyczny, tak?
Stosunek nie, nie, nie może być bezwzględnie krytyczny, prawda? Bo w momencie, kiedy przyjmujemy stanowisko ekstremalne, przestajemy tak naprawdę y, widzieć rzecz taką, jaką ona jest, ponieważ być może emocje przesłaniają nam fakty.
No dobrze, więc względnie. Tak?
To jest bardzo istotna kwestia. Więc zdrowa krytyka jest, jest krytyką konstruktywną, a nie krytyką dla samej krytyki. To jest bardzo ważna rzecz. Mamy więc pozytywne kryteria, z ich nie, z ich nie rezygnujemy i wskazujemy, że one określają przestrzeń dialogu, że nie jesteśmy kreatorami, a zachowujemy i przekazujemy tę tradycję, która określa naszą tożsamość. Więc w tym momencie, kiedy, kiedy patriarcha Bartłomiej i grupa teologów z nim związana czynią krok więcej, aniżeli pozwalają na to kanony, w zasadzie wszelka krytyka nakierowana jest i w trosce o ich samych. Nie jest skierowana przeciwko wierze prawosławnej, a w celu jej umocnienia.
Dobrze, czy, czy wo- wobec tego takie działania mogą doprowadzić do, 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 do mm, drugiej Unii Brzeskiej? Czy są jakieś symptomy, można powiedzieć? Bo zapowiedzi oczywiście nie ma.
I, i, a dru- drugie pytanie o, o, od razu mi się nasuwa, e, jak jest e, współcześnie postrzegana Unia Brzeska?
Powiem zupełnie szczerze panu, że Unia z papizmem nigdy nie została przerwana. Nigdy nie przestała obowiązywać w pewnych kręgach kultury prawosławnej. A myślę, że w sensie historycznym i geograficznym najbardziej doświadczone w tym względzie było prawosławie na Słowiańszczyźnie. Przede wszystkim poprzez reformy, jakie dokonał w metropolii kijowskiej arcybiskup Piotr Mohyła, wzorując się w znacznej mierze na rytuale Romanum i wprowadzając pewnego typu upodobnienie sakramentologii prawosławnej do dyscypliny rzymskokatolickiej. To dokładnie było tak, że po roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim, czyli po upadku Konstantynopola, Nowego Rzymu, Turcy zamknęli pan, pan Epistemion, czyli uniwersytet, który kształcił również hierarchię związaną z szeroko rozumianą kulturą bizantyńską, czy pobizantyńską w tym momencie.
Rzymu.
No dobrze, ale czy, czy Moskwa nie przyjęła tych tradycji? Ogłosiwszy się trzecim Rzymem?
Wie pan, ja myślę, że to jest sugestia zbyt daleko posunięta i nie do zaakceptowania z perspektywy prawosławnej teologii. Jeżeli sięgać do genezy tego sformułowania Moskwa, trzeci Rzym, trzeba brać pod uwagę przede wszystkim to, że jakby biskup rzymski sam padł ofiarą własnego spisku, mianowicie adoptując Zoi Paleologinę, bizantyńską księżniczkę, wysyłając ją na dwór cara Iwana i snując poprzez ten mariaż, no właśnie, rozwinięcie się Unii, nie przewidział tego, że młoda Zoi po tym, jak uzyska wolność i trafi do Moskwy, obróci się przeciwko biskupowi rzymskiemu. I trzeba tu powiedzieć wprost, że cała doktryna Moskwy jako trzeciego Rzymu powstała w kontekście ściśle politycznym.
I była rozwijana szczególnie na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, kiedy, to, kiedy tak naprawdę prawosławie rosyjskie znalazło się pod wpływem, bardzo silnym wpływem myśli filozoficznej oświecenia, po pierwsze, a po drugie protestantyzmu i katolicyzmu,
No, możemy się cofnąć wcześniej do patriarchy Nikona i do jego reform. On, no i politycznie.
motywowanych po części również politycznie. Od razu trzeba mówić, tutaj choćby sama kontrowersja związana z sakramentem chrztu.
Właśnie.
Mają, mają Państwo w tysiąc sześćset dwudziestym roku orzeczenie Synodu Moskiewskiego o tym, aby zgodnie z tradycją kanoniczną prawosławia nie uznawać ważności sakramentalnej chrztu i ewentualnych konwertytów na prawosławie ze świata zachodniego chrzcić. I widać tutaj wydaną kilkadziesiąt lat później przeciwną decyzję w innych warunkach politycznych, kiedy już Romanowowie zasiedli dość wygodnie na tronie moskiewskim, pozbywając się konkurencji na samej Rusi i zaczęli myśleć o europejskich mariażach, mariażach z silnymi dworami, tak aby umocnić swoją pozycję globalnie. W związku z tym przeszkodą okazało się jest wzajemne, uzna-, wzajemne nieuznawanie sakramentu chrztu. Stąd deklaracja polityczna, aby go uznawać. Podobnie stało się z samą, samą sakramentologią ym, prawosławną właśnie za panowania Piotra Pierwszego, który stał się monarchą oświeconym bardziej na wzór dworów protestanckich. Wbrew kanonom rozwiązał instytucję patriarchy, a na czele synodu rządzącego stanął carski oberprokurator, osoba zupełnie świecka, wywodząca się z, przeważnie ze, ze sfer wojskowych. I dopiero później, pod koniec dziewiętnastego wieku, kiedy rozwija się na Świętej Górze Atos monastycyzm, również rosyjski, odżywa również poprzez głos takich wielkich teologów prawosławnych, jak Ignacy Bręczaninow czy Hilarion Troicki, idea powrotu do prawosławnych źródeł, które nie tkwią wcale w rosyjskości, a tkwią we wspólnym odniesieniu do pierwszej inkulturacji Ewangelii w kulturze hellenistycznej. Więc tak naprawdę yy, bizantyńskiej to może za dużo powiedziane, to jest bardziej teologia ojców.
Bizantyjskiej.
To jest teologia po części bizantyńska, ale nie tylko, jakby kończąca się w wieku, wieku ósmym, tak?
No dobrze, a czy ta, czy, czy ta zapoczątkowana przez Piotra Pierwszego Reforma formu, formuły soborowej, to, to znaczy, to znaczy wprowadzenie tam carskiego urzędnika nie nawiązywała do tradycji bizantyjskiej?
Absolutnie nie. Absolutnie nie.
No bo cho- chociażby w Rawennie, tak?
Nie ma nic wspólnego
W, w Rawennie widzimy cesarza Justyn, Just, Justyniana, Justyniana, który, który był otoczony wręcz kultem boskim, prawie że. Więc tutaj, więc tutaj widzimy pewne, pe, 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 pewną sakralizację przedstawicieli, przedstawicieli władzy cesarskiej.
jakby źródła sakralizacji władzy i tutaj jakby ym, doktryna społeczna wschodu i zachodu nie jest odmienna, y, bierze się z deklaracji Pawła Apostoła, że wszelka władza pochodzi od Boga. Proszę zwrócić uwagę na to, że dopiero czasy reformacji również na Zachodzie sprawiają, że poprzez doktrynę jezuitów Bellarmina i Suareza próbuje wprowadzić się wątki demokratyczne. Mianowicie próbuje się wskazać, że nie trzeba słów Pawła interpretować literalnie. Jezuici twierdzą od tej pory, że potestas procedit immediate.